Jesteśmy w San Marino.
Najstarszej zachowanej republice konstytucyjnej na świecie.
Pan trzyma ten kieliszek.
Trzymam, trzymam.
Tak. Pani się boi, jak co to mamy taczki, dowieziemy do autokaru.
Nie, nie, bo, nie boję się.
Teraz dam spróbować amaretto. To jest taki likier migdałowy. Może... Co tam poszła Tolika? Coś jeszcze, winko, może by chcieli oliwa z oliwek.
Ten sklep znajdziecie przy tym parkingu. Tego typu sklepów jest znacznie więcej.
I nie sposób do nich nie wejść, po prostu trzeba wejść.
Republika San Marino jest doskonale znana z bezcłowej strefy, tanich słodkich alkoholi, biżuterii i wielu innych artykułów.
Oczywiście nie brakuje towarów podrobionych.
Jako jeden z najbogatszych krajów na świecie może się także poszczycić najstarszą na świecie uchwaloną w tysiąc sześćsetnym roku konstytucją.
Statua Wolności przy Palazzo Pubblico to kolejny symbol Republiki. Jej wizerunek jest odciśnięty na monecie dwóch euro.
Ponoć posiadanie takiej monety ma przynieść szczęście.
Przy Palazzo Pubblico znajduje się także Parva Domus, budynek sekretariatu stanu zajmującego się wewnętrznymi sprawami San Marino.
Polecamy także stanąć na chwilkę, by popatrzeć na zmianę wart.
San Marino ma także jedną z najniższych stóp bezrobocia oraz brak długu publicznego.
Za to posiada nadwyżki budżetowe.
Jak głosi legenda, w czwartym wieku do budowy portu w Rimini przybył z wyspy Arbe w Dalmacji pewien kamieniarz imieniem Marino, Marinus.
Był wówczas prześladowany jako chrześcijanin i schronił się na wzgórzach Tytana, tego samego, na którym właśnie się znajdujemy.
Przyciągnięci jego sławą inni bracia dołączyli do Marino i założyli wspólnotę chrześcijańską.
Za początek państwowości uważa się trzysta pierwszy rok naszej ery.
Przez kolejne stulecia republika przeżywała różne zawirowania.
Mieszkańcy wielokrotnie musieli stawiać czoła próbom narzucania życia przez władzę, w tym władzę papieską.
Czasy księcia Valentino, syna papieża Aleksandra szóstego, czy czasy pontyfikatu papieża Pawła trzeciego to okres tuż przed uchwaleniem konstytucji, w której mieszkańcy musieli zmierzać się z tyranią władzy.
Trzy wieże znajdujące się na szczytach Monte Titano stanowią obecnie symbol San Marino.
W naszym filmie najpierw widoczna jest druga wieża, CESTA, następnie pierwsza, GUAITA i na końcu ostatnia trzecia, MONTALE.
Ich wizerunek znajduje się w herbie San Marino oraz na monetach.
Dziś San Marino to świetnie prosperujące państwo.
Obowiązkowy przystanek turystyczny Riwiery Adriatyckiej pomiędzy Wenecją a Rimini. Kusi przybywających tanimi cenami, słodkimi i przepysznymi likierami.
Wiele z nich nie kupicie nigdzie indziej.
Tutaj naprawdę jest tanio. Mogłoby się wydawać, że sprzedawcy nas naciągają, że degustacje to sprytny sposób na wyciągnięcie z nas pieniędzy. Ale po to przecież między innymi tu przyjeżdżamy.
Tutaj nawet pizzę zjemy taniej niż we Włoszech, mimo że ta włoska także jest tania.
Turyści chłonni poznawania historii, zabytków także mają tutaj co robić.
Warto wejść w każdy zakamarek, warto przyjrzeć się każdemu szczegółowi.
Wszystkie miejsca, które udało nam się zobaczyć, jak i postaci, które opisujemy, naprawdę są godne uwagi i wtajemniczenia się w swoją historię.
I nie bójcie się iść przed siebie, z wielu miejsc rozciąga się przepiękny krajobraz na okolicy.
Pamiętajcie także, że nie obowiązuje tutaj europejski roaming. Lepiej wyłączcie swe telefony. Plus jest taki, że wiele barów i restauracji dysponuje darmowym Wi-Fi.
To mój drugi pobyt w Republice. Pierwszy raz byłem tutaj w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Wtedy jeszcze nie posiadałem telefonu komórkowego.
Turyści przybywający w większych grupach autokarami przeważnie mają określony czas ustalony przez stewardów.
Zazwyczaj są to szybkie odwiedziny pobliskiego sklepu połączone z degustacją likierów i zakupami.
Parę godzin na spacer, no i powrót do autokaru.
Jeżeli jednak przyjedziecie indywidualnie, zachęcamy przybyć wcześniej rano.
Wtedy bez problemów powinniście znaleźć parking.
Dodajmy, że opłaty parkingowe są bardzo niskie.
My za cały dzień zapłaciliśmy dziesięć euro i mogliśmy bez pośpiechu podążać uliczkami San Marino.
A i tak czujemy niedosyt. Jeśli kiedyś będziemy w okolicach, z pewnością wrócimy do San Marino.
To już koniec San Marino. Jedziemy na obiad do Wenecji, a później następne nasze przygody. Czekajcie, aż się doczekacie. A w Wenecji na chwilę nieoczekiwanie przyszła burza i duży deszcz.
I nagle każdy szukał skrawka schronienia.
A kiedy wyszło słońce, nie mogliśmy odmówić sobie pistacjowego cannoli.
Wenecję sfilmowaliśmy rok temu. Kto nie widział, polecamy odcinek siódmy.
W San Marino patrzcie uważnie na wydawane wam pieniądze. Zdobycie tamtejszej monety bez jej kupowania nie jest proste.
Nam udało się zdobyć jedynie dwadzieścia centów.
Na Facebooku i Instagramie tędy i tamtędy jak zwykle znajdziecie szereg zdjęć z naszych podróży. Tymczasem dziękujemy i zapraszamy na kolejny dwudziesty szósty odcinek naszego kanału. Wracamy do Włoch. Łukasz?
Janek.